Były bezsolutnie czasy, mleka miodu opór, nie zbrakło kiełbasy. Świniaki nam rosły, miło było patrzeć. Kto by nam się martwił o pery czy pasze Tum gospodyni dziewczaki chowała, w obiadek dla nich gotowała. Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast mazełka, w młodzie będzie rama? Gdzie się podziały te Krótkie świnie, jurde, ogiery Gdzie ta kaszanka, bimę, świetanka Dziś tylko graty, rzucam do garnka. Dziś się podziały te PGR-y Dziś biznesmenów nie zbok cholery Dzisiaj nam puroć zupę gotuje Gdy ktoś jest głodny, to poczęstuje Ja się teraz korzysta, bo się, się dała Niczego w lewiku Hektora. Nasze dobrodziejstwa znali też na wschodzie, eksportować świnie było wtedy w pewnym wodzie. Polacy kojarzy wszystko rozdawali, aż takiem do naszych rozebrali Gdzie się podziały te tu -y, tłuszczki świnie, june ogiery, gdzie taka kasianka, minne śmietanka, Dziś tylko gwiaty wrzucam do garnka. Podziały te pgr dziś mi ze jest to polery, dzisiaj nam urodził zupę gotuje, nikt się wodny, to poczęstuje, gdzie się podziały te PGR-y, świnie, świjzę, Jurne ofiery, gdzie taka żarna, bimber śmierka, gdzieś tylko z tym rzucam do gadka, gdzie się podziały te bez menu, jest do cholery, dzisiaj nam góro i zupę gotuje, my go się złożmy, to poczęstuje.